Dobra, mam niedużo czasu, żeby to nagrać, mam nadzieję, że zdążę, ale witam bardzo serdecznie w moim pamiątkowym filmiku, w którym pokazuję, jak wyglądały prezenty dla moich bliskich Boże Narodzenie na 2023 rok. Chciałam nagrać już taki filmik rok temu, nie udało mi się jakoś, zapomniałam. W tym roku mam nadzieję, że nagram, bo zawsze miło jest później wrócić do takich filmików, ale no, zaczynajmy. Na pierwszy ogień pójdzie mama. Ona już w wakacje powiedziała mi, że niesamowicie podobają jej się torebki z Kazara i od tamtej pory szukałam jakiejś fajnej okazji, żeby jej taką kupić. I dorwałam taką jedną fajną w outlecie w okolicy Black Friday. Bardzo jej się spodobała. Pojadę troszeczkę chronologicznie, bo najpierw kupiłam prezent dla mamy, później zaczęłam robić prezent dla mojego chłopaka. Jak oglądaliśmy Star Warsy, to powiedział mi, że chciałby dokładnie taki statek, jaki się tu wyświetli, tylko że w wersji Lego, co nie? No to ja powiedziałam, dobra. Wyszukałam ten statek i <laughs> stwierdziłam, że jednak nie w tym roku. Ale zostałam w tematyce Star Warsów i uszyłam mu od podstaw pluszaczka Grogu. Kupiłam sobie materiały i w czasie wolnym sobie szyłam. Wielkie mózgi myślą podobnie, bo on mi w tym roku dał też pluszaczkę. Potem siostra. Ona od początku powiedziała, co ona chce dostać, ale jeszcze jako taki element zaskoczenia kupiłam jej figurkę Pop Izuku. Pamiętam, że chciałam ją kupić w Lidlu, jak były dostępne, ale no niestety nie udało się. Tata jako kierowca zawodowy zażyczył sobie łapacz snów do auta. Jeszcze zrobiłam prezent dla mojego przyjaciela. Wzięłam nasze wspólne zdjęcie i narysowałam je w takim stylu, w jakim widać na obrazku. Wzięłam je i wydrukowałam, włożyłam do ramki i w takiej formie mu sprezentowałam. A ja dostałam plecak Himawari. Chciałam właśnie taki mniejszy, miejski plecak, ponieważ mój plecak, którego używam, mam go od początku gimnazjum, a jestem już na trzecim roku studiów, tak więc wysłużył się. Teraz mam nowy. Wygląda on tak. Tak wyglądały moje prezenty w tym roku. Jak chcecie, to dajcie znać, co wy dostaliście, bądź daliście. Do następnego.